Nie wiem, czy wiesz, ale jest ponad dwadzieścia modelów diety ketogenicznej. I tu mamy standardową, T K D, C K D, cztery jeden trzy jeden. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał, ale tutaj możesz zobaczyć, że tak naprawdę nie ma jednej diety ketogenicznej. Ja chciałbym obalić dzisiaj ten mit, że jest tylko jedna dieta ketogeniczna, bo oczywiście najpopola-, najpopularniejszym modelem diety keto jest model wysokotłuszczowy, niskowęglowodanowy i normobiałkowy, czyli mamy S K D, czyli standardowa dieta ketogeniczna. No, natomiast jak wi-, jak widzisz, jest wiele innych diet. Na przykład, nie wiem czy wiesz, ale intermittent fasting sam w sobie indukuje ketozę. Oczywiście musimy pościć odpowiednią ilość czasu, żebyśmy zaczęli produkować ciała ketonowe, ale my nie musimy nawet ograniczać węglowodanów. I po drugie, chciałbym, żebyś znał i znała definicję diety ketogenicznej, że to jest każda dieta, która pozwoli ci osiągnąć stan ketozy. Każda dieta, która zmusza nasz organizm do produkowania ciał ketonowych i korzystania z energii z tłuszczu, czy to zmagazynowanych, czy to, mm, zmagazynowanych w naszej tkance tłuszczowej, czy to z jedzenia, tak? Czyli mamy tutaj tłuszcze takie jak masło, awokado, oliwa i tak dalej. Więc to są różne typy ketozy. Więc to nie jest tak, że jest tylko jedna dieta, bo też mamy różne modele ze względu na, na to, co jemy na diecie takiej niskowęglowodanowej. Bo tutaj możecie z-, zauważyć, że to jest dieta karniwora, gdzie w ogóle nie jemy warzyw na przykład, w ogóle nie jemy żadnych produktów pochodzenia roślinnego. Mamy dietę wegańską, wegetariańską, śródziemnomorską. Można te wszystkie diety przekształcić na dietę ketogeniczną, bo jak my będziemy w ketozie, to, to z definicji jest dieta ketogeniczna, tylko po prostu nie jest to typowa, nie jest to standardowa dieta ketogeniczna. I to ważne, żebyśmy o tym wiedzieli.